Na dzisiejszy odcinek przygotowałem wielką dyskotekę, na którą oczywiście zaproszę widzów. Jednak nie będziemy się tutaj fajnie bawić. Znaczy, ja będę i wy też, ale nie widzowie, ponieważ oni będą walczyć na śmierć i życie o to, kto ostatni zostanie. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i pamiętajcie, że filmy są codziennie. Czy ja muszę o tym mówić codziennie? Że są codziennie? Pamiętajcie o tym. Codziennie. Dobra, robimy testa, uwaga. Wpuszczamy tutaj graczy, więc gracze już tutaj zaczynają wchodzić. Uwaga, zobaczymy, ile ich będzie. Nie chciałbym też, żeby ich było za dużo, bo jak przed chwilą próbowałem to nagrać, to było 180 i wywaliło serwa. Dobra, event admin, start za 3, 2, 1 i okej, dobra, 111 graczy. To nie jest zły wynik. Chyba serwer powinien przeżyć taką ilość, bo zanim było 180, tylko że serwa wywaliło i tyle z tego by było. Dobra, uwaga! To użyje czatu odpada. Dobra, więc teraz patrzymy, czy wszyscy na pewno się bawią w ciszy, bo tak, jest to dyskoteka, ale tutaj się bawimy w ciszy. Dobra, kto nie tańczy, odpada. No i proste. Więc kto się nie będzie fajnie bawił, ten zostanie wyrzucony z dyskoteki. Tutaj się tylko fajnie bawimy. Nie, wszyscy się bawią naprawdę bardzo grzecznie. Ty miałeś tańczyć, a nie biegać, to już mówiłem. Co ty robisz? Ty miałaś tańczyć też, a nie kucać. Igor, dobra, to miałeś, nie miałaś. Wszyscy się fajnie bawią. Okej, dobra, a ty? No, dobra, ja mam nadzieję. Teraz delikatnie może ograniczmy tutaj przestrzeń. Na przykład usuńmy trochę dookoła. Replace smooth stone na 0. Okej, czy ktoś wypadł poza to? Nie. Czy ktoś w ogóle się skapnął, że dookoła nic nie ma? Chyba wszyscy się skapli, więc raczej stąd nie będą wypadać. Ja sobie tutaj mogę stać jako DJ. Budowa! Budowa! No i proszę bardzo, skaczemy! Bawimy się! No, a teraz przejdźmy do konkretów. Zabawimy się w kolory. Niektóre będą znikać. Dobra, czy ja widzicie, jest parkiet oczywiście. Pod nim są sea lanterny, które oświetlają całość. Jednak te sea lanterny zamienimy na lawę. I dobra, na przykład pozbądźmy się teraz tego tak. Ej, to nie tańczy, odpada. No, dobra, proszę się tutaj bawić. Dobrze, wszyscy się bawią, tak? No, ja mam nadzieję, słuchajcie, no jak to jest moja dyskoteka, to tutaj może być tylko dobra zabawa. Okej, na przykład usuńmy cały kolor zielony. Replace lime stained glass na 0. Okej, zobaczmy, ile graczy wpadnie. No, trochę wpadło, oj, oj, oj. No, trochę nawet dużo, bo 20 graczy wpadło. No dobra, to było szybkie przesortowanie graczy. Może teraz na przykład replace red stained glass na 0. Okej, czy teraz coś wpadł? Nie, wszyscy się fajnie dalej bawią. Chyba że ktoś próbuje oszukiwać. Ty nie tańczysz, dobra, to ty odpadasz. No dobra, już możemy zamienić tą lawę w sumie na sea lanternę, albo nie, dobra, nie zostanie lawa, okej, będzie troszkę bardziej dziko. Przynajmniej będą wiedzieli, że w każdym momencie może pod nimi coś zniknąć i mogą wypaść. Dobra, bawimy się w Simon Mówi.
Simon mówi stać w bezruchu. Dobra, kto nie stoi w bezruchu? Ty odpadasz. No dobra, byłaś ostatnia. Ostatnia, która nie ogarnęła. Wszyscy stoją w bezruchu. No proszę bardzo, trochę jakby się nawet serwer zlagował. O, ty kucłałeś. Dobra, ciebie widziałem. Podskoczcie. Dobra, zobaczymy, kto podskoczy. Dobra, ty, ty i ty. Okej, to mi się podoba. Shift. Dobra, czy ktoś użyje shifta? Nie, dobra, nikt. Simon mówi skakać. Dobra, wszyscy skaczą. Ty, ale czy ktoś ci powie, że masz biegać? No dobra, nieważne. Kucać. Dobra, czy ktoś teraz kuca? Nie, nikt nie kuca. Stop! Dobra. Simon mówi, wszyscy tańczą. Dobra, no i proszę <laughs> bardzo, to mi się podoba. Zabawa na zawołanie. Mam nadzieję tylko, że dobrze wam ta zabawa służy, tak? No, by się tylko spróbowali powiedzieć, że nie. Dobra, Simon mówi stać nieruchomo. Ty tutaj za długo się skakałeś. No dobra. I teraz tak. Koniec Simon mówi. Ciekawe, czy ktoś na to się nabierze. Okej, dobra, ty się nabrałeś i ktoś tutaj, ty tutaj używasz shifta. No okej, reszta się nie nabrała. Simon mówi, koniec Simon mówi. Haha, no i dobra, teraz już można się ruszać, wszyscy się poluzowali. Oni już wiedzą, to są małe cwaniaki. Julka, ty, żabcia, miałaś nie pisać. Dobra, żabcia, kiki, odpadasz, ty też odpadasz. No. <laughs> Nie, no ja ani razu nie powiedziałem, że już się skończył zakaz na pisanie. To mi się podoba. Tak powinno być w szkołach. To znaczy, jeżeli jakiś jeść, o kurde, slekę, miałeś nie pisać. Dobra, odpadasz slekę. Dobra, i ej, zróbmy może coś takiego. Nie wiem, czy oni się na to nabiorą, czy co. Dobra, ciasta na lożach. Dobra, czy ktoś spróbuje to przeskoczyć? Uwaga. O, dobra, jedna osoba skoczyła. Oj, oj, oj. To było całkiem śmieszne, naprawdę. Dobra, już im tutaj zamienię to na smooth bloki, czyli replay 0 na smooth stone. Okej, proszę bardzo. No, to sobie zjadł, ten sobie zjadł. Dobra, dorzucam jeszcze tutaj troszeczkę tych tortów, niechaj im wam tak będzie. Dobra, i teraz zrobimy tak. Wszyscy na loże. 3, 2, 1, dobra. Set 0, pyk. Ktoś wypadł, tak, 3 osoby odpadły, z tego co widziałem. Piercninka. Czemu ktoś ma w niku pierda? Naprawdę cuchnie mi to czymś. Okej, wszyscy są w lożach. Tak, wszyscy są w lożach. Znaczy, no ten nieszczęsny Mario. Cóż, powiedzmy, że on ma jakieś inne zasady. No i co? Wyłonię teraz z was jedną osobę. Kogo by tutaj wyłonić? O! Ty ze skinem Notcha. Chodź ze mną. No, proszę państwa! Oto twórca Minecrafta. Jak to się złożyło, że twórca Minecrafta odwiedził mój... Co masz tą głową, że nie? Ty powiedz, że jesteś Notchem. Słuchaj, musimy im tak powiedzieć, okej, żeby w to wierzyli. On prowadzi pociąg, więc po kolei pociąg robisz, Notch. No, dobra, dawaj, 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 dawaj. Ja, no, pociągi w Minecrafcie jest zawsze fajna sprawa. Jeden za drugim. Jak będzie szedł ktoś koło kogoś, to odpadają dwaj.
<laughs> No i zasada jest prosta. No i proszę bardzo, jakoś się w miarę układają w ten pociąg. No tutaj sobie daję w miarę radę. To mi się podoba. Oj, tutaj już nawet się nie mieszą pod ścianą. No, ale proszę bardzo, potrafią się zachować. Co on rysuje? Ej, fajnie to wygląda. Mega satisfying. Yo. Ten pociąg jest tak długi, że koniec jeszcze nawet nie zaczął jechać. To mi się podoba. <laughs> Okej, wszyscy przepisowo idą w pociągu. No to teraz tak, teraz możemy, słuchajcie, zrobić takie coś, że zabiję kilka losowych osób z pociągu. Kilka losowych osób odpadnie. Ja sobie będę klikał losowo. Dobra, więc tak, od początku, słuchajcie, zajedziemy, więc tak, biegnię teraz w lewo i pyk, pyk. Jak czasem kogoś trafię, to ktoś ma po prostu nie farta, jeżeli nikogo nie trafię, no to nie ma nie farta. O, na przykład tamten miał farta. Ej, całkiem dużo tych graczy odpadło. Dobra, więc proszę bardzo, odpadło nam 10 graczy na tym pociągu. Ten Notch w ogóle już zjada swój własny ogon. Rób jak największe zygzaki, Notch. <laughs> Tak, żeby tutaj naprawdę było ciekawie, a nie żeby po prostu szli w przód. No, ale ej, centralnie jak w prawdziwym życiu. I to faktycznie działa. No, to mi się podoba. Ej, bo ja tutaj zaczynam widzieć rakietę powoli. Ej, yo, dobrze, dobrze, dobrze. Ej, to teraz może usuńmy jakiś kolor. Tak, tak, dobra. Nikt się tego nie spodziewa. No to na przykład jakiego jest najmniej? Replace limestone glass na 0. Okej, dobra, undo. Nic się nie stało, nic się nie stało, jest wszystko git. Tylko 4 osoby odpadły, no więc mogło być gorzej. Co fakt, to fakt. Fiuf, ciuf i mawę mieliście nie pisać. Odpadasz. O nie, pewnie się skapnął za późno. Ej! On był spoza eventu. Co jest? Bo ja zabiłem i nie widać, żeby ktoś tutaj odpadł. Więc no cóż, chyba kogoś nakryłem na gorącym uczynku. Zaraz, gdzie jest Notch? Notch się też spalił! O nie, czy ja spaliłem twórcę Minecrafta? Bardzo niefajnie w sumie wyszło. No ale cóż, zdarza się. Dobra, słuchajcie, zróbmy teraz taki malutki przekręcik. Usuńmy tutaj jeden blok. I tutaj też usuńmy jeden blok i powiedzmy tutaj usuńmy jeden. Więc są 3 bloki impostory. Dobra, koniec pociągu. Wszyscy teraz tańczą. Jestem ciekaw, czy przez ten cały czas ktoś wpadł do tej dziury. Jakby szansa jest mała, ale rzeczywiście jest. Dobra, zobaczcie tą jedną osobę tutaj. Ona zauważyła, że jest tutaj dziura. Ty, ale miałaś tańczyć. Macie tańczyć. Ej, właśnie, i wypadły chyba dwie osoby, bo widzę, że na czacie jest pokazane, że dwie poza tą trzecią, którą sam zabiłem, odpadły z areny. Więc no oni nie wiedzą nawet, w jak dużym niebezpieczeństwie są. Tym bardziej, że oni tak machają na wszystkie strony tymi kamerami, no to tym bardziej, wiecie, jak tak chodzą, no to na pewno nie widzą za dużo. Dobra, czy też jeszcze wpadli do mojej pułapki? Tam jest blisko jedna osoba, tam też są blisko osoby, tak naprawdę to są 3 kratki od tego. No ale nie, całkiem sprawnie idzie, naprawdę. Może jeszcze taki jeden bloczek dodać, na przykład gdzieś tutaj, o, okej. I może jeszcze jeden tutaj i jeszcze jeden tutaj, okej. Nikt na razie nie wypada. Kolejny. Najlepsze jest to, że im nic nie powiedziałem w ogóle, co planuję. Ta tutaj na przykład cały czas biega wokół dziury. <laughs> To miejsce to pole minowe. O, wieprze odpadł, więc Wpadł jednak w moją dziurkę. Teraz możemy po cichu te wszystkie dziurki pozałatać. Ej, kolejna osoba odpadła. Replace 0 na przykład lime stained glass. Okej, więc wszystkie dziury są teraz wypchane. Wajerka też odpada. Okej, wszyscy teraz w kółko. Wszyscy kółko wokół mnie. Ty, robisz to kółko czy nie robisz? No. Większe! Większe kółko! Co wy to robicie? Duże kółko! No, większe, większe! No i równe, równe. Nie jest w ogóle równe kółko, to wygląda jakby... To ma kształt śliwki, a nie kółka, okej? No i co się patrzycie? Teraz tańczymy w kółko. <laughs> Tylko że nie wiadomo w którą stronę. No dobra. Względem wskazówek zegara. Nawet nie wiem, w którą stronę to jest. To jest chyba w tamto. No proszę się poruszać, proszę się poruszać. No co wy nie wiecie, w którą stronę się porusza? Oj, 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 widzowie, no co wy to? No dobra, dobra, idą, tańczą. <laughs> Tańczą parabole, parabole tańczą. Całkiem dobrze im idzie. No, im dłużej się tutaj bawimy, tym lepiej się bawimy. Okej, wydaje mi się, że chyba mogę ich tutaj <laughs> zostawić w sumie. Niech sobie biegają. Ej, patrzcie, ja mam pomysła, bardzo złego pomysła. Usuńmy tutaj znowu <laughs> jeden blok, albo dwa nawet. <laughs> O nie, czy oni to będą wymijać? Chyba tak. Jeżeli tak, to możemy dać jeszcze jakiś na przykład tutaj to usuńmy. Dobra, ktoś na pewno wpadnie w te dziury. O, dobra, tam wpadła <laughs> jedna osoba. Natek to ziom. Jak zanurkował w ogóle. No nie, <laughs> jest dobrze. Czy to się jeszcze wpadnie do jakiejś mojej dziurki? Nie. Dobra, naprawiam teraz te dziury znowu, żeby nie było. Dobra, teraz już nie w kółku, ale dalej tańczymy. Dobra, a ja w tym czasie tutaj przygotuję torty na lożach. Dobra, torty na lożach. Proszę bardzo, możecie zejść, uzupełnić zapasy kaloryczne, no bo wiadomo, taniec bardzo wyszczupla. Chyba, nie wiem, nie testowałem, nie tańczę. Gutek, Gutek, miałeś nie pisać. Odpadasz. Dobra. <laughs> No ja nie wierzę. I lepsze jest to, że oni tutaj już tyle czasu siedzą, że w pewnym momencie zapominają totalnie, jakie były pierwotne zasady. No dobra, usuńmy znowu tutaj dookoła Smooth Stone'a, czyli replace Smooth Stone na 0. Okej. No i całkiem git, całkiem git. Ej, tutaj kilka law zleciało. A reszta się trzyma w powietrzu, no tak, to jest fizyka na moim serwerze właśnie. A jakby tak na przykład zrobić coś w ten deseń, na przykład bym usunął teraz tą linię, set 0. O, dobra, akurat tam... O, ile osób tam wpadło! Ojo, ojo! Dobra, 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 zrobię tutaj też linię jedną. Pyk, set 0. Oj, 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 dobra, jedna Alex wpadła. Będziemy tak to po prostu ciąć w randomowych miejscach. Dobra, teraz na przykład sobie przetnę tutaj. Czy ktoś spadł? Nie, nie, nie. Trzymają się całkiem naprawdę dobrze. Ale teraz na przykład tutaj sobie przetniemy. Proszę bardzo. Tutaj też sobie przetniemy jedno. Okej. Robi się tutaj naprawdę bardzo grubo. Dobra, teraz możemy już usunąć te wszystkie zmiany. Kto miał odpaść? Ten, cóż, odpadł. Dobra, włączam na chwilę PvP. Dobra, PvP włączone. Zobaczymy, czy będą się bić między sobą, czy nie. No, powiedzmy, że tak nieskromnie, ktoś tutaj kogoś uderza. Oj, ej, tutaj na rogu to naprawdę grubo było, no tak, chcieli go pewnie wypchnąć, no bo widzieli, że prosty cel. No ej, chyba, ej, w sumie chyba mam pomysł, a teraz? Dobra, ale do tego muszę wyłączyć PvP. Wszyscy pode mnie. Uwaga, szybki quiz. Ile to jest 4 razy 4 dodać 8, odjąć 10? Najpierw sobie może to sam przeliczę. Dobra, czyli mamy 16 dodać 8, czyli 24 odjąć 10, czyli to jest 14. No i kto będzie pierwszy? Ej, naprawdę wasza matematyka jest taka licha, że tak długo odpowiadacie. Dobra, Paweł 230, najlepszy z matematyki. Wszyscy na krawędzie poza Paweł 230. Okej, na czarne. To jest bardzo istotne, ponieważ będziemy tutaj sobie usuwać wokół. Dobra, i mamy set. Oj, oj, oj! Paweł 230! Kurde, Paweł 230 to nie tak miało być. A, dobra, teleportuję tutaj z powrotem Pawła. Dajmy mu kuszę, okej, żeby było troszkę ciekawiej. I dajmy mu na przykład 16 strzał. Okej, i teraz tak. Zasady są proste. Możecie chodzić tylko po czarnym, a Paweł może strzelać w was tak długo, jak ma strzały. Ale nie ruszaj się, Paweł. Start! Dobra, czy Paweł trafi kogokolwiek? Jeżeli trafi kogokolwiek, no to ten ktoś zapewne po prostu wyleci poza arenę. Ej, zaraz, ty tutaj go bijesz? No, może tylko sprawdzał. O, jak tam celuje w skupisko ludzi. Ej, ale całkiem... Dobra, nie, bo ty musisz odpaść. Kurde, szkoda, że oni dali mu się zabić, bo tak to przynajmniej bym wziął nick i bym zbanował. Ej, tutaj Paweł naprawdę sobie dobrze daje radę. Nie wiem, ile ma jeszcze strzał, ale no chyba trudno się tutaj opierać jego strzałom. W ogóle ile zostało graczy? 13 tylko. Ej, to naprawdę dojdziemy bardzo grubo do finału. Oj, jeszcze nikt nawet nie wypadł przez to. To jest ciekawe, bo myślałem, że będą wypadać, a tymczasem nie wypadają. Ej, myślisz, że jak teraz będę im kazał wrócić do środka, to zapomną, że to jest ta taka przerwa z lawą? Może nie zapomną, ale warto spróbować. O, jedna Alex wypadła! To i Paweł naprawdę robi spustoszenie. Trochę jakbyśmy mieli inteligentnego moba. Dobra, Paweł, ile ty masz jeszcze naboi? Aha, to był jego ostatni nabój. Dobra, oddawaj. Wracacie na środek. Dobra, i teraz czy wszyscy przeskoczą tą lawę, czy ktoś wpadnie do tej lawy? To jest zagadka. Nie, wszyscy git. Dobra, wyłączam PvP. Wpisuję undo, że tutaj wróciły wszystkie krawędzie. Okej, więc tańczcie dalej. <laughs> O tak. Dobra, i teraz słuchajcie, specjalny punkt programu Blaze na DJ-ce. Dokładnie, nie przesłyszeliście się. Dobra, uzupełniam tutaj wszystko. Znaczy, wszystko, to znaczy ściany. Oni tutaj podchodzą do mnie, żeby być jak najbliżej DJ-a, ale oni jeszcze nie wiedzą, że to się jeszcze obróci przeciwko nim. I teraz tak, Summon, Blaze i na te same koordynaty. Dobra, GM3 i proszę bardzo, zobaczymy, kto tutaj oberwie. Blaze sobie powinien całkiem fajnie tutaj poradzić. Ma dużą przestrzeń, tylko nie wiem, czy nie za daleko jest w sumie od reszty. Wszyscy uciekli gdzieś tam daleko. No trudno, no. O, ale nie, ale strzela! Normalnie dostał ktoś tutaj! Yo! Ale się nie spalił, więc na razie Blaze sobie nie wyrzucił żadnych szkód. Tutaj sobie znalazł dobrego spota na tego Blaze'a, no bo tutaj faktycznie Blaze nie ma jak go dosięgnąć. Chyba ktoś już zauważył, że tam jest fajne miejsce. Pytanie, czy podejdzie też tam, czy oni się będą bali, będą po prostu się trzymali na dystans.
Jeżeli się będą trzymali na dystans, to finalnie ten Blaze i tak ich powystrzela, tak? Bo raz za czasem się zdarza wystrzelić, a dostaje pewnie randomowa osoba. Zaraz, kto tutaj? Kto tutaj? Czemu? Co jest co mnie tak? Czemu ty umierasz? Ej, dlaczego on dostaje damage? Przecież się nawet nie pali ani nic. To jest dopiero dziwne. No i tyle by było z tego Blaze'a. No niestety, panie Blaze, no pan się tutaj za bardzo nie przydał, ale ważne, że były chęci. Były chęci? Były. Dobra, teraz przywracamy tutaj podłogę. Wszyscy na ławki. I teraz robimy tak, że tutaj dajemy walls barrier. Dlaczego? A to dlatego, że teraz zrobimy tutaj wyścig, ale będzie bardzo, bardzo zły. Set glass, okej. I dajemy tutaj drabinki na scenę, tak. Damy im wejść na scenę, pierwszy raz w historii. Jednakże, wiecie co, porobimy kilka dziurek tutaj i zobaczymy, czy może ktoś się tutaj na przykład złapie w nasze dziurki. Nie wiem, ile ich porobię. Na pewno będzie kilka, a najlepsze to to, że to jest tyle tych kolorów, że no nie sposób jest zauważyć jakieś pojedyncze dziureczki tutaj. To tym bardziej jest spoko, bo oni chyba nawet nie będą wiedzieć, że tutaj coś jest nie tak. Dobra, jeszcze tutaj na bokach, żeby nie było aż tak łatwo. Okej, robimy wyścig. Kto ostatni na scenie odpada. Jak zniszczę szkło, to można biec. Okej, uwaga, set 0 i uwaga, biegną i zaraz będą wpadać. Na pewno zaraz będą wpadać. Ej, nie! Dobra, ktoś tam się spalił w ogóle, ale chyba nie takiego efektu oczekiwałem. Ktoś tam wypadł faktycznie. A czy ten na przykład dobiegnie? Dobra, 3 osoby odpadły. A ty jesteś ostatni, więc ty też odpadasz. Więc mamy takim oto sposobem 6 osób. Dobra, naprawimy tutaj od razu też dziury, żeby nie wypadali tutaj dalej. Skoro mamy tyle osób, no to możemy się zabawić w jakieś bardziej wyszczególnione zabawy. Wszyscy na parkiet. Bijcie się. Sprawdzamy, czy wszyscy są z eventu. O właśnie. O właśnie. A ten różowy? Halo? Ten różowy. O, ten różowy jest spoza eventu, widzicie? A kto to jest? Aha, to jest Paweł. Okej, dobra, nie bijcie się już, bo to Paweł. Dobra, Paweł jest spoza eventu, bo już tutaj teleportowałem. Zapomniałem. Ale dobrze sobie przypomniałem. Lepiej późno niż wcale. Dobra, teraz tak. Replace na 20. I teraz robimy tak. Replace 20 na 20, 20, 20, 20, 0. Okej. Będę sobie tak usuwał, aż nie odpadnie wystarczająca ilość osób, żeby przejść dalej. Pyk, dobra, mamy 3. Niech będzie. <laughs> To było bardzo szybkie. No to co? Może wagoniki, co? No dobra, no może wagoniki, no niech wam będzie. Tylko nie wiem, czy da się tory stawiać na szkle. Chyba nie da. A nie, da się, o. Okej, i teraz tutaj łączymy to oczywiście w rogach, żeby coś fajnego wyszło. Bierzemy jukeboxa, puszczamy dwa wagoniki. Dobra, i teraz tak, ważna rzecz, odsuńcie się, wallsy 0, okej, wiadomo. Set, ej, zaraz, Alex, co ty robisz? Alex, dobra. Okej, jeden z uczestników odpadł, <laughs> więc udało się. Przechodzimy do finału. Pff, co to było najgłupsze, co widziałem. Okej, do rogów. I teraz tak, replace red stained glass na 0 i na przykład zamieńmy lime stained glass na red, żeby był...
Oj, na red stained glass, żeby było trudniej odróżnić te kolory. Okej, teraz jest naprawdę, naprawdę srogo. Weźmy im też, dajmy ciasta oczywiście, bo to finał, więc muszą mieć tutaj równe szanse między sobą. I dajmy im patyki? Nie, no dobra. Dajmy im coś mocniejszego. Dajmy im miecze normalnie. Dajmy im netheritowe miecze i diamentowe armory. No to powinno być git. To jest w sumie walka, która może szybko się bardzo skończyć? To znaczy wystarczy, że ktoś sobie źle stanie i wpadnie do lawy. Wallsy, barrier. Okej, także żeby teraz nikt nie mógł stąd wyjść. I kto ostatni zostanie, wygrywa. Uwaga! Jeszcze muszę tutaj ciasta zniszczyć. Dobra, start! Dobra, idą do siebie. Ja nie wiem, czy oni zauważyli, że są dziury. Oj, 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 oj. Czy to już jest koniec? To już jest chyba po nim. No nie, więc mamy zwycięzcę! <laughs> I po co były te diamentowe zbroje? Klafcio wygrywa, więc słuchaj, Klafcio, zostajesz przede wszystkim z itemami, które masz. A ja do tego dodaję ci elytrę, żebyś tutaj miał... Nie, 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 to dla ciebie, to dla ciebie. To dla ciebie wszystko. No, w ogóle różowa elytra. To jest za mocne. Widzowie, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do jutra. Siu.